Cześć, nazywam się Jan Piątkiewicz i witam Was na kanale YouTube dobrerowery.pl. Zapraszam dzisiaj na kolejny z naszych poradników. Porozmawiamy dzisiaj o tym, jak w najprostszy sposób uniknąć dyskomfortu na rowerze szosowym, czyli jak właściwie ustawić siodełko, kierownicę, kilka innych elementów na szosie, tak aby było wygodnie i tak jak być powinno. Pamiętajcie o tym, że nasz poradnik to tak naprawdę podstawy. Oczywiście nie jest to profesjonalny bike fitting, czyli usługa, za którą zapłacicie dużo pieniędzy, ale która też da Wam naprawdę taką efektywną pozycję za kierownicą, taką pozycję, która pozwoli Wam z jednej strony uzyskać maksimum komfortu, z drugiej strony maksimum efektywności. Ale to jest raczej kierunek, który polecam dla osób, które naprawdę chcą się ścigać, chcą na tym rowerze spędzać bardzo dużo czasu. Porady, które dzisiaj dla Was mam, dla amatora w zupełności wystarczą i pozwolą Wam uniknąć paru takich prostych błędów, które często popełniacie przy ustawianiu roweru na początku i które często sprawiają, że tracicie entuzjazm wobec jakiejś dyscypliny kolarskiej, bo wydaje Wam się, że ten dyskomfort i te cechy, które Wam przeszkadzają, są z nią immanentnie związane. A wcale tak być nie musi. Mamy tutaj rower szosowy, w zasadzie rower przełajowy, ale tutaj tematyka praktycznie pozostaje ta sama. Skupimy się na trzech podstawowych punktach, jeżeli chodzi o rzeczy, które Wam mogą przeszkadzać w ustawieniu na rowerze i które łatwo wyeliminować. Po pierwsze, wysokość siodełka. Tutaj sprawa jest tak naprawdę prosta, a w zasadzie to przede wszystkim jest sprawą indywidualną i zależy od każdego z nas. Każdy z nas ma różne proporcje, więc tak naprawdę wysokość siodełka jest tą kwestią, która nam pozwoli naprawdę dostosować rower do siebie. Rozmiar ramy niewiele tak naprawdę nie rozstrzyga o wszystkim, bo są takie osoby, które naprawdę lepiej czują się na małej ramie, bo na przykład mają stosunkowo krótką górną część ciała, a za to długie nogi i wtedy to siodełko musi być bardzo wysoko, tak jak jest to w moim przypadku. Mam takie dość, powiedziałbym, specyficzne proporcje. Preferuję małe ramy, ale właśnie z bardzo wysoko wyciągniętym siodełkiem. To sprawia, że rower jest bardziej dynamiczny, a przy tym wszystkim mogę zachować tę właściwą wysokość siodełka, właściwą pozycję, która sprawia, że nie czuję żadnego dyskomfortu w kolanach. Cóż, właśnie ten dyskomfort w kolanach jest tą rzeczą, która nam rozstrzyga w ustawieniu siodełka. Oczywiście jest na to wiele różnych porad, jest wiele różnych kwestii technicznych, które tutaj można uwzględniać, ale najprostsza sprawa jest taka: jeżeli ustawiliście siodełko na rowerze, jedziecie jakiś dystans i zaczynają Was boleć kolana z przodu, to znaczy, że siodełko ustawiliście po prostu za nisko. Podniesienie minimalne siodełka powinno spowodować, że ten dyskomfort zniknie, nogi przestaną, kolana przestaną Was boleć. Pamiętajcie, ból kolan z przodu oznacza, że siodełko jest zwykle po prostu zbyt nisko. Oczywiście może być jeszcze wiele innych parametrów, ale to jest to, co się w 90% potwierdza i sprawdza. Z drugiej strony, jeżeli ustawicie sobie siodełko i czujecie, że zaczyna Was boleć tył kolan, czyli zaczynacie czuć ścięgna, to znaczy, że siodełko jest za wysoko. Noga się naciąga bezsensownie podczas pedałowania, stopa się wyciąga do dołu, powoduje to dyskomfort. Wtedy opuszczamy siodełko minimalnie, bo to często są kwestie korekt o dosłownie milimetry albo centymetr i problem powinien zniknąć. Kolejną rzeczą jest to, że często narzekacie na to, że siodełko Was uwiera, jest po prostu niewygodne. I to jest kwestia pochylenia siodełka. Ta śrubka, która jest tutaj, różne są systemy, może być jedna śrubka, mogą być dwie, może być system na jakieś pokrętło, jest właśnie po to, aby sobie dobrać kąt nachylenia siodełka do takiej pozycji, w której będzie nam wygodnie. Ja jeżdżę z siodełkiem ustawionym stosunkowo na prosto, natomiast wiele osób, które zaczyna dopiero jazdę na szosie, nie ma jeszcze przejechanych tych kilkuset albo kilku tysięcy kilometrów i generalnie rzecz biorąc po prostu nie jest przyzwyczajona do siodełek szosowych. Wiem, że bardzo często narzeka, że siodełka ocierają ich właśnie w tym miejscu z przodu. Na to są dwa sposoby. Po pierwsze, pochylcie minimalnie to siodełko. To nie jest żaden wstyd, prawda? Na pewnym poziomie jazdy, kiedy ktoś ma siodełko ustawione zbyt do dołu, to powoduje to pewien śmiech i jest takim dowodem na to, że ktoś jest dopiero amatorem. Ale jeżeli zaczynacie dopiero przygodę z szosą, opuśćcie sobie minimalnie przód siodełka. Zobaczycie, że to pomoże. Będzie Wam dużo łatwiej, dużo bardziej komfortowo zająć pozycję na tym siodełku, zwłaszcza na dłuższym dystansie. Kolejną rzeczą jest ustawienie siodełka przód-tył. To, że siodełko za bardzo Was uwiera z przodu, może być też dowodem na to, że jest źle ustawione w tej płaszczyźnie poziomej. Poszukajcie takiej właściwej pozycji. Luzujemy śrubkę, przesuwamy to siodełko do przodu, do tyłu, tym samym znajdujemy idealną pozycję, taką, w której to siodełko nie będzie nam przeszkadzało. Ten element, czyli przesunięcie siodełka przód-tył, pozwala nam też walczyć z bólem pleców, bólem krzyża. Jeżeli jesteśmy zbyt wyciągnięci do tyłu na tym siodełku, bardzo często jesteśmy zbyt pochyleni, co powoduje również to, że zaczynają nas boleć krzyże i to również bardzo łatwo wyeliminować. Pamiętajcie, pobawcie się tymi regulacjami, weźcie zestaw kluczyków uniwersalnych ze sobą na rower i zacznijcie przy tym po prostu kombinować, tak żeby było Wam dobrze. Wszystkie te regulacje są dla ludzi i mają nam pomóc. Kolejną rzeczą i błędem, który najczęściej popełniacie w rowerach szosowych, jest ustawienie kierownicy. Błąd jest bardzo prosty. Widzicie kierownicę szosową i widzicie klamkomanetki. I bardzo często problem jest taki, że ludzie, którzy dopiero zaczynają przygodę z szosą, ustawiają kierownicę w ten sposób. Bo myślą, że ta pozycja to jest miejsce, które powinno być ustawione poziomo, że tutaj powinien być kąt poziomy. Podstawowy błąd to jest rzecz, która gwarantuje, że Was zamęczy na szosie i spowoduje, że po prostu się zniechęcicie, bo w tej pozycji odchylamy nadgarstek w ten sposób. Przez to nadgarstki nas będą boleć. Tak się na szosie nie jeździ, to jest po prostu męka. Kierownica szosowa powinna być ustawiona stosunkowo na płasko, mniej więcej w ten sposób. Tutaj już jest kwestia indywidualnych preferencji. Na początek polecam nawet jeszcze wyżej to ustawić w takiej pozycji. Niech tutaj będzie płasko, niech ta ręka nadgarstek w takim ustawieniu neutralnym będzie ustawiona na prosto, na płasko, żeby nie obciążać tego nadgarstka takim bezsensownym ruchem, bo to raz, że jest niezdrowe, dwa, jest strasznie, strasznie niewygodne. Kwestia tego, jaki ten kąt będzie, to już jest kwestia idealna. Ja jeżdżę troszeczkę niżej z tym pochyleniem, natomiast jak najbardziej zwróćcie uwagę, nie jest to pozycja pochylona tych klamkomanetek, one są na płasko, to jest właśnie ta wygodna pozycja, bo tą metodą jeździmy w trzech ustawieniach ręki na kierownicy szosowej, czyli jeździmy w tym chwycie dolnym, jeździmy w chwycie górnym, jeździmy w tym chwycie, a takie ustawienie na płasko gwarantuje nam to, że w każdym chwycie mamy optymalną kontrolę nad klamkomanetkami i klamkami. W tej pozycji, w dolnym chwycie również dostajemy bez problemu i tak naprawdę mamy problem rozwiązany. Jeszcze ostatnią rzeczą, która też pozwala nam poprawić komfort jazdy na rowerze szosowym, jest ustawienie mostka. Często nam się błędnie wydaje, że im wyżej mostek, tym rower będzie bardziej wygodny, bo to bardziej rekreacyjne. Oczywiście pozycja mostka do góry jest pozycją bardziej rekreacyjną, jednak wcale to nie oznacza, że będzie to pozycja wygodniejsza. Ja osobiście mam tak, że kiedy mam mostek zbyt wysoko, momentalnie czuję dyskomfort w kręgosłupie, dyskomfort w krzyżach. Muszę mieć ustawiony mostek bardzo nisko, tak stricte wyścigowo, wręcz na sam dół. Tutaj jest tylko jedna podkładka w przypadku tego roweru, a to dlatego, że jest dość niska główka i dopiero to ustawienie gwarantuje, że czuję jako taki komfort i dobrze się na tym rowerze szosowym czuję. Także mam nadzieję, że uwzględnicie te rady, uwzględnicie sygnały, które Wam daje Wasz organizm, bo ból czegokolwiek na rowerze jest zwykle oznaką tego, że nie jest coś nie tak z rowerem, tylko że coś jest po prostu źle ustawione. Ból kolan przy ustawieniu siodełka, ból nadgarstków przy ustawieniu kierownicy. Przeanalizujcie dobrze ten filmik, podsumujcie sobie te kilka tych prostych porad i zastosujcie je w swoim rowerze, a zapewniam, że komfort jazdy Wam wzrośnie radykalnie i naprawdę będziecie mogli się skupić na przyjemności z jazdy, a nie na walce z zupełnie bezsensownymi dyskomfortami i bólami.